Dziś została przyznana Nagroda Nobla w dziedzinie literatury. Powędrowała ona do norweskiego powieściopisarza i dramaturga Jona Fosse.
To jest diametralnie inny Nobel niż Nobel dla Anne Ernaux z ubiegłego roku. Dlatego, że Jon Fosse nieustająco aktywnie poszukuje nowych technik literackich dla wyrażenia swojej estetyki, swojej myśli i nie waha się ostentacyjnie czasami nawet komunikować z tradycją lat przeszłych. Nie bez powodu wielokrotnie przywołuje się w jego kontekście nazwisko Henryka Ibsena. Fosse y, przekładał Ibsena na język nowonorweski, w którym pisze nynorsk.
Wyróżnia go pod względem formalnym obecność nawiązań do takiej wysokoartystycznej, modernistycznej literatury, która nie boi się eksperymentu literackiego, która nie boi się wkraczania w przestrzeń niewyrażalności, która się nie boi nawet kosztem komfortu, zakłócenia komfortu lektury czytelnika, no podążać za jakimś procesem poznawczym.
A język jest jednak kodem, który jest odczytywany przez pewną określoną grupę. Wymaga to tłumacza, wymaga przekładu, więc jest to pewna pośrednia droga w dotarciu do, do odbiorców.
Liczę więc, powiedziałabym, że przekład jest nie tylko wehikułem poznania wzajemnego, ale przekład jest też wehikułem literackiej, językowej zmiany.
Z pewnością Fosse dramaturg to będzie Fosse, którego chętnie będziemy czytali i oglądali na polskich scenach. Ale Fosse prozaik, autor septologii, to, to, to artysta niezwykle wymagający, literat, który wymaga od czytelnika cierpliwości. No i ten literat, który jest jednak programowany na modernizm, więc aby stosuje narzędzia, eksperymenty, które nie muszą być czytelne, zwłaszcza dla dzisiejszego zubożonego odbiorcy.